Spotykamy się dzisiaj dla wyjątkowego uhonorowania tego najlepszego piłkarza wszechczasów naszego klubu. Korona Króla Strzelców ówczesnej drugiej ligi w sezonie 75-76. Jest dziewiąty na klubowej liście wszechczasów wśród najskuteczniejszych zawodników. Natomiast w październiku tego roku Rada Miasta Gdyni podjęła jednogłośnie uchwałę o nadaniu placowi przy zbiegu ulic Olimpijskiej i Stryjskiej nazwy Plac Janusza Kupcewicza.
Był nie tylko legendą Arki Gdynia, w barwach której rozegrał 207 spotkań i zdobył 49 bramek.
Ten symbol i ten plac też będzie kolejnym elementem rozwoju społeczności Arki Gdynia, klubu, współpracy miasta. Mamy teraz Stowarzyszenie Socjos, do którego ja również należę. Kto jeszcze nie należy do Stowarzyszenia Socjos, to serdecznie zapraszamy, żeby dołączyć i angażować się na rzecz klubu i całego środowiska. Pan Janusz Kupcewicz jest piłkarzem 90-lecia i myślę, że to jest najlepszy wzorzec dla młodych piłkarzy.
9 grudnia przypadałyby 70. urodziny taty, dlatego myślę, że wspaniały prezent zrobiliście tacie na 70. urodziny. Dziękujemy.
Nadaje się nazwę Plac Janusza Kupcewicza.
Plac Janusza Kupcewicza. Wielkie brawa, proszę Państwa. Największa legenda Arki w historii. Mamy to. Plac Janusza Kupcewicza. Od dzisiaj przy stadionie miejskim. Janusz Kupcewicz! Janusz Kupcewicz! Janusz Kupcewicz!
Dzisiaj mamy wyjątkowy dzień, uroczystość otwarcia placu Janusza Kupcewicza przy Stadionie Miejskim w Gdyni. Pan Janusz Kupcewicz był wybitną postacią sportową, piłkarzem, który grał w reprezentacji kraju, zdobył trzecie miejsce na Mistrzostwach Świata, zdobył tam bramkę. Był również naszym wybitnym piłkarzem Arki Gdynia, z którą zdobył Puchar Polski. Poza tym to był wybitny człowiek i osoba zaangażowana społecznie w życie naszego miasta, za co jesteśmy mu bardzo wdzięczni.
Wielkie wyróżnienie i docenienie taty jako osoby, jako piłkarza. Przede wszystkim tata został zapamiętany przez kibiców, pokochany za to, jak grał, ale później osoby, które tatę znały również jako człowieka. Na pewno duża, duża, duża sprawa dla naszej rodziny i serdeczne podziękowania dla wszystkich, którzy była to inicjatywa, żeby do takiej odkrycia placu doszło.
I dla nas tata to był tata.
Co nie, to nie było takie życie kibica, tylko takie życie było normalne w domu. Tata wracał z pracy. Zawsze czekaliśmy, aż przyjechał z jakiegoś wyjazdu, bo w tej torbie były <laughs> dla nas prezenty. <laughs> To był taki moment, że nie cieszyliśmy się, że wrócił z meczu wygranego, czy bramkę strzelił, tylko że w torbie jakiś prezent dla nas miał, więc no wspomnienia mamy wspaniałe. No szkoda, że go nie ma z nami już teraz, ale dał nam wspaniałe dzieciństwo, także no jesteśmy bardzo szczęśliwi, że mogliśmy być częścią tego właśnie takiego no dosyć nietypowego, można powiedzieć, życia. Także no jesteśmy bardzo zadowoleni.
Janusz Kupcewicz! Janusz Kupcewicz!